Cześć i siema, z tej strony Suert, gram dalej w Assassin's Creed z dwa tysiące siódmego roku. Zostało nam ostatnie śledztwo do odblokowania zabójstwa. Coś myśmy sobie tutaj wybrali. Próba zabójstwa dla informatora. To są ciekawsze zadania. Może i trudne, ale jednak, jednak zdecydowanie ciekawsze. Pełno tutaj strażników. Dużo się ich już tutaj kręci. Na pewno będą nam utrudniać to zadanie.
Wpuścili cię do miasta, czy wdarłeś się siłą? A, chyba powinienem okazać więcej szacunku, skoro potrzebuję twej pomocy. Zeszłej nocy spędziłem za dużo czasu w portowym zamtuzie i ponoć obraziłem żonę pewnego krzyżaka. Teraz ściga mnie ich grupa. Czy zaofiarujesz mi pomocną dłoń lub ostrze? Jeśli wrócisz, zanim opuszczę miasto, podzielę się z tobą swą mądrością.
No i dobra. Zlikwiduj niepostrzeżenie wszystkie, wszystkie cele. Mamy parę minut na to, nie za wiele. Ale co zrobić? Ojej, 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 gdzieś tutaj mamy, gdzieś tutaj mamy któregoś.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Chyba mamy tutaj go.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak pędzić?
Dobra. Jeden z celów zlikwidowany. Mało czasu, mało czasu, dwie minuty. Dobra, idziemy do następnego. Mamy go tutaj. Dobra. Jest drugi. Odwal się, gościu. Nie ma, nie ma, nie ma co tutaj biegać za bardzo, bo nas kurczę namierzą, ale my już namierzyliśmy kolejny cel. Ale, ale ma obstawę. O, w mordę, jeszcze babka się tutaj napatoczyła. Dobra. Odszedł na bok trochę. No. Zgłoś się do informatora, by ukończyć wspomnienie.
Kiedy ludzie się
Nie ucieknie tak łatwo!
<laughs> O, w mordę. Niechcąco załatwiłem babkę.
Kurde. Zabijanie niewinnych poskutkuje utratą synchronizacji. No, niechcąco zabiliśmy niewinnego. Aj, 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 aj.
To nie powinno być trudne.
Mam nadzieję, że nie będę musiał tego powtarzać wszystkiego. Ja pierniczę, jak mnie robią, no.
Trudne.
W końcu. Od razu go ciachaj. Dawać, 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 dawać następni, no. Dobra, został dwóch. Już w zasadzie jeden. No, tyle. Ja pierniczę, jeszcze raz chyba musimy podejść do informatora. Dobra, nie ma wyjścia, próbujemy, próbujemy, kurde, do skutku.
Nie, proszę, nie odchodź! Proszę tylko o parę miedziaków.
Za dużo tych strażników, wszyscy się tu, kurczę, kręcą.
Jestem biedna pani.
Dobra, mamy cel. Odwal się, kobito.
Wszystko, o co proszę. Nie, proszę,
Dobra, jeden nie żyje, a babka dalej.
miedziaków.
Widziała, jak żeśmy mordowali z zimną krwią?
Wolności jest morderca.
Kurde, tam są straże.
Hej, czy nikt mi nie pomoże?
Dobra, jeden z celów mamy tutaj.
Puść, błagam.
Niedobrze, bo on też się tak, kurde, wszędzie kręci.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Ratunku, ludzie!
Dobra, zabijemy go w tej uliczce.
Czemu jesteś taki okrutny? Co ja zrobiłam?
Wer ist hierfür verantwortlich?
Dobra, został jeszcze jeden.
A więc w okolicy jest morderca.
Idziemy spokojnie teraz. Bez pośpiechu. Ja pierniczę, migają mi te czerwone. Mamy, dobra, mamy go.
Kto to zrobił?
Co? Co tu się stało? Ten człowiek właśnie kogoś zabił!
Kto to zrobił?
Dobra, wszystkie cele zlikwidowane, wracamy. No, miejmy nadzieję, że się uda.
Kto to zrobił? Powiedz!
To straszne.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Już teraz nie może być tutaj żadnej wtopy. Mamy informatora.
Dobra, dobra, dobra.
Masz szczęście. Żyjesz, a ja ciągle jestem w Akce. Oto, co mam do powiedzenia. Od pijanego marynarza gorszy jest tylko rozwścieczony marynarz. Wiem, że to niewiele, ale przy twej mądrości na pewno to wykorzystasz.
No na pewno. Dochodzenie zakończone. W porcie kręci się mnóstwo pijanych marynarzy. To chyba wiemy wszystko. Czas się udać do biura i odebrać zlecenie. Zakończyłeś dochodzenie, wróć do biura, no właśnie, aby rozpocząć wspomnienie zabójstwa.
Czemu jesteś taki okrutny? Co ja zrobiłam?
Diebstahl wird mit dem Tode bestraft.
Ratunku! Ludzie!
Kurde, za dużo, za dużo ich tu wszystkich. Zobaczcie, muszę od razu tą postawę przyjąć taką modlitewną, żeby się nie rzucać w oczy.
Du solltest dein Glück nicht ein zweites
Umieram z
Co
Mal auf...
głodu.
chwila, kurde, straże.
Groszy na jedzenie.
Kręci się pełno tych oddziałów tutaj.
Macie trochę pieniędzy?
Spadaj, kobieto.
A myślałem, że to ja ślepnę.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę! Parę miedziaków, to wszystko, o co proszę.
Odejdź, odejdź, kobieto.
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem!
Masz coś do powiedzenia?
Czemu to robisz? Co ja
Dobra, już do biura niedaleko. Czas zacząć się zaraz wspinać. Gdzie to mamy? Gdzieś tutaj. Dobra, włazimy. Proszę, przy okazji flaga. Jest i biuro. Złazisz. Złazisz i odbierasz piórko. Jesteśmy.
Witaj, bracie. Jak idą poszukiwania?
Wiem już wszystko o moim celu.
Zatem podziel się wiedzą.
Podobno Sibranda zżera strach. Popadł w obłęd na myśl o zbliżającej się śmierci. Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
To utrudni sprawę. Ciekawe, skąd dowiedział się o twej misji.
Ci, których zabiłem, są ze sobą powiązani. Al-Mualim ostrzegał mnie, że wieści o mych czynach szybko się wśród nich rozejdą.
Strzeż się, Altairze.
Oczywiście, Rafiku. Sądzę jednak, że będzie to działać na moją korzyść. Strach go osłabi.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Strach go osłabi. Sibrand wkrótce ucieknie na swój prywatny statek. Wtedy nadejdzie pora ataku. No dobra. A my się musimy tam udać. Może najpierw tak. <clears throat> Noże do rzucania.
Ratunku, błagam, pomocy!
Powie mi ktoś, po co on to robi?
Oj, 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 oj.
Czemu to robisz?
Całe szczęście.
Diebstahl wird mit dem Tode bestraft.
Puszczaj, nic nie zrobiłam!
Dobra, nie chcemy ich atakować.
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Szkoda naszego czasu.
O, lepiej tego nie powtarzaj.
No okej, teraz bezpiecznie możemy sobie biegać ulicami w miarę bezpiecznie. Nie ma patroli. Chyba jest dzielnica właśnie portowa. Jest rzeczywiście mnóstwo pijanych. Czy on gdzieś musi uciekać na ten swój prywatny statek? Okej. Coś już tutaj mamy. To chyba on.
Mylicie się, mistrzu Sibrandzie. Nie zachęcałbym do użycia przemocy przeciwko komukolwiek, a już na pewno nie przeciwko wam.
Tak mówisz! A jednak nikt za ciebie nie poręczy. Co mam o tym sądzić?
Prowadzę proste życie, panie. Jak wszyscy duchowni, nie mamy zwyczaju zwracać na siebie uwagi.
Być może. Czy może nie znają cię dlatego, że nie jesteś Bożym sługą, lecz asasynem?
Nigdy!
Nosisz takie same szaty.
Jeśli odziewają się tak jak my, to tylko po to, by szerzyć strach i niepewność. Nie daj się omamić.
Nazywasz mnie tchórzem? Sprzeciwiasz się mojej władzy? A może chcesz podburzyć moich rycerzy przeciwko mnie?
Nie, nie, nie rozumiem, dlaczego mi to robisz. Nie uczyniłem nic złego.
<laughs> Nie przypominam sobie, bym cię oskarżał o coś złego, stąd twoja reakcja jest tym dziwniejsza. Czy może wina wymusza na tobie jej wyznanie?
Ale niczego nie wyznałem.
O, uparty do samego końca.
Co masz na myśli?
Wilhelm i Garnier byli zbyt pewni siebie. Przypłacili to swoim życiem. Nie popełnię tego samego błędu. Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma!
Oszalałeś! Czy nikt z was nie wystąpi, by położyć temu kres? Widać, że zatruwa go strach. Strach, który sprawia, że widzi wrogów tam, gdzie ich nie ma.
Wygląda na to, że ludzie podzielają moje obawy. Wszystko, co robię, robię dla Akki!
Oj, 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 oj.
Bądźcie bardzo czujni. Informujcie straż o każdym podejrzanym zdarzeniu. Wątpię, żeby to był ostatni z asasynów. Ci dranie są wytrwali. A teraz wracać do pracy.
No cóż. Nasz cel odszedł. Musimy wykombinować, jak się tam, kurczę, przedostać na ten jego statek. Nie wiem, czy tu możemy sobie poskakać. Coś chyba możemy spróbować. Oj, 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 oj. Niedobrze. No, pływać to nasz asasyn nie umie. Tu jest jakaś ciekawa wieżyczka. Musimy załatwić tego łucznika. Stąd nie dam rady, a może?
Nie powinno.
Dobra. O, w mordę. <laughs> No niestety.
Pamiętaj, złap się krawędzi, jeśli zaczniesz spadać w czasie.
No to śmigamy. Dobra, powtórzymy to raz jeszcze. Trochę mnie to wkurza z tymi palami, ale wyjścia nie mamy. Że on też nie umie pływać, to jest kurde dziwne. Dobra, wdrap się tutaj. Namierz łucznika. Okej. No dobra, i próbujemy po palach. Ja pierdzielę, ledwo co chyba skoczył tutaj. Huh, teraz tu. No.
Dobrze! Jeśli nikt nie podniesie ręki w obronie swego pana, sam zajmę się tym poganinem!
Koleś jest blisko. Koleś jest blisko, ale co z tego?
Nie, nie złapiesz mnie!
Dobra, mamy go.
Nigdy!
Prawie go mamy, widzę. Ukryte ostrze. Gdzie on polas? Shit. Dobra, próbujemy. Koleś ucieka. O, w mordę. Dorwiemy go, czy go nie dorwiemy? Szybciej, szybciej, szybciej. Ach, wyskakuj mi stąd.
Mamy go, mamy go. No, ale jeszcze trzeba go, kurde, zabić. Szybko. Ja pierdzielę, no. Gdzie on pobiegł? No, teraz to się już musimy z nim tutaj pobić. I nie tylko z nim. Ja pierniczę, cała armia. Dobra, na spokojnie. Aj. On już nam nie ucieknie. Jest nasz. Prawie nasz. Dawać kolejnego. Ale ich tu, kurde, jest. No. Próbujemy. Dobra. I załatwiony.
Proszę, nie rób tego.
Boisz się.
Oczywiście, że się boję.
Przecież będziesz bezpieczny w objęciach waszego Boga.
Czy moi bracia niczego cię nie nauczyli? Wiem, co mnie czeka. Co czeka nas wszystkich.
Skoro nie wasz Bóg, to co?
Nic. Nie ma niczego. Tego właśnie się boję.
Nie wierzysz.
Jak wierzyć, wiedząc to, co wiem, co widziałem? Nasz skarb był tego dowodem.
Dowodem czego?
Tego, że mamy tylko to jedno życie.
Pozwolę ci zatem pożyć chwilę dłużej. Opowiedz mi o roli, którą miałeś odegrać.
Morska blokada miała sprawić, żeby ci głupi monarchowie nie wysyłali więcej posiłków, kiedy... Kiedy...
Odbijecie Ziemię Świętą?
Uwolnimy ją, głupcze. Od tyranii wiary.
Uwolnicie? Zamierzałeś podbijać miasta, kontrolować umysły ludzi. Mordowałeś wszystkich, którzy się z tobą nie zgadzali.
Wykonywałem rozkazy, wierząc w swoją sprawę. Tak jak ty.
No, niestety sporo jeszcze tutaj walki widzę. Możemy powalczyć, możemy, czemu nie? Chcecie się bić? Proszę bardzo.
Powoli ich będziemy eliminować. Okej. <laughs> Ja pierniczę, walka jest świetna. No dawaj, któryś tam. Ach, za późno. Kurde, następni dołączają do bitwy. Ja pierniczę, jaka rzeź. <laughs> Ja pierdziulę. O, w mordę. Elegancko, elegancko. Jeszcze któryś? Dobra, można zwiewać. <laughs> Ja pierniczę, ale rzeź narobiłem. pięćdziesiąt... O Jezu, o Jezu. Dobra, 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 już sobie idę stąd.
Nie pozwólcie mu uciec!
O Jezus. Dajcie na luz.
Czy ktoś widział, dokąd pobiegł?
Nie widzą mnie, nie widzą mnie. Szybciej, szybciej, szybciej. Ajajajajaj, prawie jesteśmy na miejscu. Ale niestety musimy się ukryć. Dobra, już wiem gdzie. O Jezu! Co za skok.
Straszne, to mogłam źle.
Czy naprawdę ma powód, żeby...
Dawaj, dawaj, może się uda. A jednak. Jeszcze nas widzą.
Dalej! Nie pozwólcie mu uciec!
Kurde blade. O, dobra. No dobra, chodźcie, chodźcie tu chłopaki. I po co ci to było? I tobie też. Dobra, teraz może się schowam. Ho!
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tutaj.
Dobra, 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 dobra. No teraz chyba możemy wrócić.
Temu biedakowi.
Mamy otwarte, widzę. Ach. Hop, siup. I jesteśmy na miejscu. Coraz trudniej, kurczę.
Altairze, wywołałeś spore zamieszanie.
Zrobiłem jak kazano. Żywot Simbranda dobiegł końca.
Zaiste, zaiste. Powinieneś jechać do Masjafu i poinformować Al-Mualima o sukcesie.
Tak, muszę wrócić i z nim porozmawiać. O tym i o innych sprawach.
Wszystko w porządku, przyjacielu? Wydajesz się taki nieobecny.
Nic takiego, Rafiku. Po prostu mam dużo na głowie.
Porozmawiaj więc ze mną. Może ci pomogę.
Najpierw sam muszę to sobie jakoś poukładać. Dziękuję jednak za propozycję.
To ci, których zabijasz, prawda? Czujesz coś względem nich.
Skąd?
Ach, przyjacielu, z tych ponurych zadań nie czerpie się przyjemności. Żal, niepewność, współczucie. Tego można się spodziewać.
Czy powinienem się obawiać tych uczuć?
Powinieneś je zaakceptować. To one czynią cię człowiekiem.
A co jeśli się mylę? Jeśli oni nie mieli zginąć? Jeśli mieli dobre zamiary? Może byli zagubieni, lecz mieli dobre intencje.
Jestem tylko Rafikiem, Altairze, i takie sprawy mnie przerastają. Może Al-Mualim pomoże ci to wszystko jakoś ogarnąć.
Tak. Być może. Dziękuję, Rafiku.
To przyjemność pracować z kimś o twych umiejętnościach.
Czas opuścić to miejsce. No, wyłaźmy, wyłaźmy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Czas się udać do Masjafu. Ale Al-Mualim też opowiada same zagadki. Nie rozwiązuje naszych wcale problemów.
Mamy mało czasu, Widik.
Mam świadomość, że okno startowe jest wąskie.
Gdziekolwiek jest, czas na wydobycie. A gdy skończysz?
Pracuję nad tym. Zajmiemy się nim.
Chcę mieć pełen raport na jutro rano.
Mam jeszcze trochę pracy. Jest pan wolny na resztę nocy.
No to ciekawostka. Ten nas tutaj do siebie nie wpuści, to na pewno. Nie ma szans. Zobaczymy, czy możemy porozmawiać z Lucy.
Chyba jest jakiś problem z Animusem.
Nie, wszystko działa poprawnie.
Wydaje mi się, że odłączył mnie, kiedy...
Wydaje mi się, że powinieneś się zamknąć.
Możesz mi wreszcie powiedzieć, o co tu chodzi?
Musimy ich powstrzymać. Kiedy uzyskają dostęp do twojego ostatniego wspomnienia, to dopiero początek. Oni chcą wszystko zmienić. To jak żyjemy, to jak myślimy, to czym jesteśmy. Vidic zrobił ci już wykład, jaki ten świat jest zepsuty i jak bardzo potrzebuje porządku i dyscypliny. Tak więc zamierzają nam je dać. I nie będziemy mieli nic do powiedzenia.
Jak?
Skarb templariuszy. Ich zdaniem to...
Panno Stillman, proszę wprowadzić wspomnienia Desmonda do bazy danych.
Słucham. Zrozumiałam.
Coraz ciekawiej, co? Nie wiem, czy ona coś jeszcze nam powie. Zobaczymy. Chyba niekoniecznie. A może?
I co? Chcą z moją pomocą znaleźć ten skarb? Jak to się nazywa? Fragment Edenu?
Tak.
Wszystko wskazuje na to, że jest w Masjafie. Nie wiem, czemu marnują na mnie czas. Przecież mogą wysłać ludzi, żeby go wygrzebali.
Nie mogą. To nie takie proste. Oni mieli artefakt z Masjafu. Został zniszczony w wypadku.
W takim razie czego chcą ode mnie? Od mojego przodka.
Mają nadzieję, że pokażę im, gdzie podziały się pozostałe.
Twierdzisz, że tych rzeczy jest więcej?
Desmondzie, nawet sobie nie wyobrażasz.
No raczej sobie nie wyobrażam.
Coś nie tak, panno Stillman?
Nie, Warren. U mnie wszystko jak w Denver.
Więc gdzie są moje pliki?
Muszę się tym zająć, zanim nabierze podejrzeń. Porozmawiamy później.
No i tyle z gadki szmatki. Raczej pozostaje nam tylko pokój. Tam nie wyjdziemy. Dobra, idziemy do siebie. Łóżko to raczej jasna sprawa. Naciśnij, aby wykonać akcję. Na razie jeszcze nie. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj jest do, do zebrania, do odgadnięcia. Tutaj będzie wyro chyba, ale zobaczymy jeszcze. Tutaj nic nie zrobię. Chociaż przy tej ścianie tak dziwnie trochę. A jednak. Co mogłem zrobić, to zrobiłem.
Następnego dnia rano.
Tracimy czas, panie Miles.
Tak, tak, już idę.
Prawie skończyliśmy.
A co potem?
Zobaczy pan. Może nawet pozwolą panu obejrzeć, jak się zacznie. To wcale nie jest takie straszne.
Hej, i tak wiem, że mnie nie wypuścicie. Dlaczego mi pan po prostu wszystkiego nie powie? Pytam z ciekawości.
Nie jestem durniem, panie Miles. Już i tak sporo się pan dowiedział.
Nie wiem, o czym pan mówi.
Ależ oczywiście.
Dobrze, zapytam o coś innego.
Słucham?
Niektóre rzeczy, które widziałem w Animusie, są jakoś nie tak. Jakby historia się nie zgadzała. Nie...
Że co, panie Miles? Nie pasuje do tego, co pan wyczytał w sieci? Do tego, czego nauczyli pana w liceum? Zapytam w ten sposób. Czy ci rzekomi eksperci mają dostęp do sekretów ukrytych przed resztą z nas?
Są książki, listy, dokumenty, różnego rodzaju źródła z danego okresu. Wiele z nich nie zgadza się z tym, co pokazuje mi Animus.
Każdy może napisać książkę, a na jej stronach może umieścić cokolwiek. Kiedyś wierzyliśmy, że Ziemia jest płaska.
Niektórzy nadal w to wierzą.
Owszem, i piszą o tym książki. Albo o tym, że lądowanie na Księżycu jest fikcją. Chyba istnieje też książka, według której świat powstał w ciągu siedmiu dni. Zresztą to bestseller.
Do czego pan zmierza?
Do tego, jak sądzę, że nie powinien pan wierzyć we wszystko, co usłyszy. Wszystko, co przeczyta. Jak to ujął pański przodek, nic nie jest prawdą?
Wszystko jest dozwolone.
Tak, dokładnie. To dzięki temu Animus jest tak wspaniałym osiągnięciem. Nie zostawia miejsca na niejasności.
Zawsze jest jakieś miejsce.
Brawo, panie Miles. A teraz, skoro zaspokoiłem pańską ciekawość, czy możemy zaczynać?
Co wy na to? Zaczniemy sobie chyba w kolejnym odcinku. Popchniemy fabułę do przodu. Do zobaczenia, cześć!